Z danych, które otrzymujemy od dyrektorów szkół, stan mogę podać na dzień dzisiejszy, na godzinę 11. 21% placówek, wszystkich szkół i placówek województwa podkarpackiego ma problemy związane ze strajkiem. Oczywiście w różnym zakresie te problemy pewnie będą widoczne. Spora część tych placówek, mimo nierealizowania zajęć dydaktycznych, realizuje zajęcia opiekuńcze, które no, właśnie powinna realizować. Z 21% to oznacza, że 80 prawie procent szkół po prostu dzisiaj funkcjonuje w sposób planowy, realizuje zajęcia dydaktyczne lub zaplanowane formy kształcenia uczniów.
Strajk rozpoczął się o godzinie 7:30 i od tamtej pory wszyscy ci, którzy zadeklarowali gotowość przystąpienia do strajku, są w szkole, podpisali listę obecności, no i generalnie strajk trwa. W tym momencie o tej godzinie trwa.
Na 55 osób zatrudnionych w szkole, osób takich, które są, ale jeszcze nie wszyscy przyszli do pracy i część uzupełnia etaty w innych szkołach. 31 osób jest zapisanych na listę, ale te dane się zmienią. Na listę strajkujących, tak, czyli 31 osób strajkuje.
Jest grupa nauczycieli, którzy nie przystąpili do strajku. Dzisiaj na tą godzinę, że tak powiem, w tym momencie jest trójka nauczycieli, którzy są w szkole i jeżeli przychodzą jacyś uczniowie, no to kierujemy do nich i oni, no powiedzmy, wyjaśniają jakieś problemy, czy proponują jakieś zajęcia.
Tak, dzieci są od rana, no nie ma ich dużo. Rodzice zrozumieli powagę sytuacji widocznie. Zresztą zawsze się dobrze z rodzicami współpracowało tutaj i dzieci mamy w tej chwili 6. Tyle, co zadeklarowało w tamtym tygodniu. No, myślę, że więcej będzie jutro. Stołówka też jest przygotowana i te dzieci dostaną jeść. Gdyby przyszło więcej, to też by dostały.
Odnośnie egzaminów gimnazjalnych, no na razie póki co te szkoły gimnazjalne, które przystąpiły do strajku, nie orientuję się tak w 100%, ile ich jest w Rzeszowie generalnie, ale te, które przystąpiły do strajku, no póki co jeszcze strajk się dopiero zaczął, trwa, nie wiadomo ile potrwa, czy obejmie te egzaminy gimnazjalne też, czy nie, więc rektorzy będą pewnie myśleć o tym, jak zapewnić opiekę na tych egzaminach, co już wiadomo, że będzie bardzo trudne, bo nie ma tylu nauczycieli i osób w zastępstwie, które mogą te egzaminy przeprowadzić. Także myślę, że no egzaminy, jeżeli ten strajk się przeciągnie dłużej, egzaminy mogą się nie odbyć z powodów takich logistycznych po prostu, nie możliwości zapewnienia odpowiedniej kadry opiekującej się w trakcie egzaminów, pilnującej, że tak powiem, tych uczniów w trakcie egzaminu.
Jeśli chodzi o egzamin, to wydaje mi się, że Jest to tak ważne wydarzenie w życiu uczniów, że jestem przekonana, że nauczyciele szkół do tego egzaminu przystąpią razem ze swoimi uczniami w charakterze oczywiście członków zespołów nadzorujących. Dyrektorzy szkół, z którymi rozmawialiśmy na terenie województwa podkarpackiego, już wcześniej przygotowywali się do tej sytuacji, wiedząc, że taka możliwość i takie zagrożenie egzaminu może być realne w ich placówkach. W związku z tym powoływali już wcześniej też pracowników, czy też tak zwane zespoły, które dublowały te zespoły powoływane wcześniej. A więc mając już świadomość, że zagrożenie jakieś potencjalne istnieje. Dzisiaj ta sytuacja w stosunku do nawet ubiegłego tygodnia pewnie wygląda zupełnie inaczej, bo strajk jest oczywiście dobrowolny i w każdym momencie każdy nauczyciel, który nawet jeśli dzisiaj przystąpił do tej akcji, może z tego strajku zrezygnować i po prostu pojawić się na egzaminie w charakterze członka zespołu nadzorującego. Więc ta decyzja jest tak naprawdę decyzją, która rozegra się w takim dialogu nauczyciela z samym sobą. Co powinien w tej sytuacji zrobić, gdzie powinien być. Wydaje mi się, że nauczyciele są profesjonalistami, ale profesjonalizmu nie można oddzielić w tym momencie od etyki. Przygotowujemy również też dla dyrektorów dużą pomoc, mianowicie bazę nauczycieli albo bazę osób, które już w tej chwili zgłosiły chęć pracy w zespołach nadzorujących. Te osoby do tych zespołów mogą być powoływane przez dyrektorów szkół właśnie w takiej sytuacji, w której brakuje tego członka zespołu nadzorującego z innej szkoły lub w ogóle szkoła spośród nauczycieli, dyrektor swojej szkoły, dyrektor nie może powołać takiego zespołu. W tej chwili w tej bazie już ponad 170 zgłoszeń jest osób, które chcą pomóc dyrektorom w tej właśnie trudnej sytuacji, ale przede wszystkim myślę, że chcą pomóc uczniom i rodzicom, tak aby oni dzisiaj, w przeddzień tego egzaminu nie myśleli, czy on się odbędzie, tylko w jaki sposób zdać go tak, aby ten wynik był dla uczniów najlepszy, bo on będzie decydował o rekrutacji do szkoły.
Jak w tamtym tygodniu słychać było z radia, telewizji, z wypowiedzi, nie wiem, gdzieś tam <clears throat> nawet czy z notatek internetowych, że tam, nie wiem, dyrektorzy wiedzą albo że no, to bardziej słychać z ust ministerstwa czy pracowników kuratorium, że wiedzą, ile w szkole może być czy nie być. No to są dane takie dla mnie wirtualne, tego nikt nie wiedział. Nikt nie był w stanie wiedzieć, dopiero dzisiaj rano tak naprawdę życie pisze scenariusz, który będzie jakiś, no nie wiem, do przełożenia na następne dni. Ale generalnie rzecz biorąc, ja <clears throat> już na bazie swojego doświadczenia i rozeznania Tak się spodziewałem, że dzisiaj będzie tych osób mało, natomiast no jutro można się spodziewać, że tych osób będzie znacznie, znacznie więcej. No będziemy wiedzieli, co wtedy możemy zrobić, ponieważ tak się mówi, że szkoła nie ma przerywać zajęć. No, takie słyszę informacje ze strony na przykład Kuratorium Oświaty, że szkoła ma uczyć, że szkoła ma zapewnić. No nie wiem jak. Strajk jest legalny, to trzeba zaznaczyć, bo gdyby strajk był jakiś dziki albo nielegalny, to jest inna sprawa, można podjąć działania administracyjne. Strajk jest legalny, bowiem wszystkie procedury związane ze strajkiem zostały i przez stronę związkową dochowane, i przez szkołę, bo strajk jest zgłoszony do Państwowej Inspekcji Pracy już od dawna. No nie ma, no i teraz jest sytuacja taka, jaka jest i ja myślę, że dzisiaj jakiś sztab taki gmin miejski się zbierze, <clears throat> bo też w tamtym tygodniu mieliśmy spotkania z prezydentem, no to na razie było wszystko na takich wirtualnych wiadomościach, przypuszczeniach, a dzisiaj już będzie, no myślę, że koło południa, pierwszej godziny będą już pełne dane, ile osób naprawdę strajkuje, bo też referendum to jest jakby jedna rzecz i deklaracja w procentach osób, a wpisanie się już na listę strajkujących to jest druga rzecz, bo też tutaj jest świadomość wchodzi taka, że za dzień strajku no, nauczyciele nie mają płacone, więc pieniądze im po prostu będą z poborów potrącone, dlatego ja jako pracodawca muszę otrzymać dzisiaj po zakończonym strajku listę, jutro będzie zakładana nowa. Tak to wygląda codziennie.